Siema miśki, tutaj Maverick. Dzisiaj pogramy sobie w grę, która nazywa się Hektor. Podobno to jest jakiś horror, nie jestem pewien. Widziałem tylko gdzieś na jakichś tam gameplayach, że jest dosyć, dosyć zabawny, powiedzmy zabawny. Ludzie byli zabawni, więc zobaczymy, jak to będzie ze mną. Jeszcze nie grałem ani razu, dopiero włączam ją pierwszy raz. Grę możecie kupić na... Jakiś ogień. Grę możecie kupić na Steamie za 20 euro lub na torrentach za trochę mniej. Nie wiem, co się dzieje. Wygląda, jakby coś się tam paliło. Ja nic nie mogę robić, tylko patrzeć w takim małej części. Czy ja mogę chodzić? Nie, nie mogę chodzić. Co się tam pali? Czy tam się pali?
This place isn't what we thought it was.
What the fuck?
Please, help us.
Przydałaby się gra po polsku, ale jest po angielsku. Zresztą to nie jest nieważne, czy was straszą po angielsku, czy po polsku, to jest jedno i to samo. Gra się nazywa Hektor, tak jak widzicie. Nie wiem, czy to zrobiło jakieś polskie studio, czy nie? Czy ja mogę w ogóle zmienić coś? Jestem tutaj. Co to, jakaś sala operacyjna? Co tam słychać?
Pliers, scissors, feathers, waterboard and oil are most barbaric tools.
Nie mogę escape'a nacisnąć.
My favorite toy of all is the needle. There is elegance about sewing a man back together.
Okej. Jakiś gościu pieprzy jakieś głupoty. O kurwa, co jest grane? Wow! Ktoś mnie chyba tnie! Na żywca. Chyba na NFZ. No, tak mi się wydaje. Przeważnie tak to się odbywa w szpitalach na NFZ.
My hand is not as steady as it once was.
Zaraz mi dadzą pewnie kawałek chleba z kostką masła. Właściwie kostką, kosteczką. I jakiś żel, który nazwą dżemem. Okej, jest jakiś typu. Co to jest? Kroplówka, kroplówka. Powiem wam, jeżeli będziecie chcieli więcej oglądać... Co jest? Co się kurwa zacięło? Jeżeli będziecie więcej chcieli oglądać, to z chęcią nagram kolejne odcinki. Właściwie nie z chęcią. Nagram z niechęcią, ale na pewno nagram. Ostatnio jakoś nie miałem nic ochoty nagrywać. Mówię wam, czekam... Okej, zapalniczka. Czekam na jakąś fajną grę. Myślę, że GTA 5 będzie jedną z fajniejszych gier, które będę nagrywał za niedługo. Planuję ją już kupić za parę dni, ale dopiero chyba 19 maja. Może kwietnia, sorry, o kurwa, ale się szybko rusza. Jak myszka. Mouse sensitivity daje mi troszkę mniej. Okej. Mogę to zapalić? Którym się zapala? Wiecie co, strasznie szybko ta myszka chodzi. Dziwnie menu wygląda, ale weźmiemy, dobra, tyle. Resume. Okej. Nadal szybko chodzi, nie wiem, o co chodzi.
Is it my turn to be? Or is it your turn?
Z tego co widzę, to ktoś mnie wyrzucił. You need them down here. Don't forget to take your meds. 3, co? Jakieś... Mam jakieś leki. F, F. Ok, F. Zjadłem leki. Nie wiem co to jest. Leki jakieś. Benzopills. You need them. Ok. Idziemy dalej. Co? Może jeszcze zwolnię myszkę na mojej myszce. Zaraz zobaczymy. To jest szybciej, to jest szybciej. To jest wolniej. O Jezus Maria. Nienawidzę takich gier. Jak mnie zabiją, to skończę odcinek. Okej. Okej, dobra. Idziemy prosto. Nie skręcamy w lewo. Nie wiem dlaczego, mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie złapie z tyłu. Czy ja mogę O, mogę biec, zajebiście. Idziemy prosto, pierdzielę w lewo. Okej, jakieś półki. W ogóle nie wiem czy... C? Control, control. Ja mogę coś podnosić? Nie wiem, ale... Co to w ogóle jest tutaj? Secrets are meant to be kept. America depends on it. Okej. Dziwne. Wziąłem te tabletki, nie wiem dlaczego cały czas widzę źle. Podwójnie. Strzałka w tamtą stronę. O. Nie wiem czy to... Strzałka w tą stronę, what the fuck. Oho, coś się robi, nie tak. Nie wiem czy jak będzie się coś jebało, to będę musiał te leki jebane ten. Dobra, nic tutaj nie ma zupełnie. Okej. Tu się chyba nie świeciło światło. Spacji nie mogę używać. Jakaś dziewczynka płacze, nie wiem o co chodzi. O. Halo? Okej, w prawo czy w lewo? W prawo czy w lewo? Dobra, zobaczymy. Tyk. Idę w tą. Co to jest? Prawo, okej. Halo, dziewczynko? Dziewczynka? O. Okej. Nie wiem dlaczego tak jest chujowo. Co za kabel, nie wiem. Idziemy Nie, jak ja pójdę w prawo i prosto, to potem zawinę kółko. Wiecie co? Pójdę w lewo. Nie wiem, czy to jest tunel taki, że wiecie. Dobra, idziemy. Idziemy do przodu. Oho, zaraz pewnie będzie, że wrócę się. Aha, dupa. A nie, jest coś. Co to było? Okej, pokój. Co to kurwa jest?
Come find me.
Powiem wam, gram po ciemku i już tutaj czuję jakieś ciarki. Na dupie. Nie wiem dlaczego czuję ciarki na dupie. Normalnie na plecach bym czuł. Dobra, wezmę to. Tabletki. Mam 6 tabletek, tak? Łyżka mogę? Nie mogę łyżki. Nie wiem dlaczego ona powiedziała find me, chyba znajdź mnie. Ja mogę butlego znowu? Nie, nie mogę. No Dying Light to to nie jest. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że oglądacie po Po ciemku idziemy w lewo. A może w prawo. Tyk i pójdę tutaj. Aaaa! Ale się boję. Strach, strach normalnie ten... Nie, nie, nie. Doszedłem do końca. Co tu jest napisane w ogóle? Coś o bombowcach? Those twigs sink fleets. What? O, nie wiem. Może chodzi o Twittera? Dobra, wracamy się. Idziemy w prawo tutaj, w tunel. What the fuck? What? What the fuck? Ale jaja. Ej, sram po gaciach. Okej, dobra.
Too tall for the short room.
Okej, ktoś coś gada, nie wiem nawet co. Bez jaj, tego tunelu tutaj nie było. Znowu ten sam pokój? Ale jaja, chyba muszę iść w lewo. Tabletki, nie mam już tych tabletek. Kurtka? O, ciekawe, czy mogę wziąć. Nie, nie mogę. O chuj. Press and hold LMB. LMB. What the fuck? Ej, wiecie co? Wezmę te tabletki, które to kurwa były.
Stop the water.
F. Wziąłem?
Start the fire.
Wziąłem. O kurwa, wziąłem dwie. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Otwórz się. Prawym? O kurwa, prawym nie. Prawym nie! Zapalaj się! Dobra, wiecie co? Tu jest chyba otwarte. Że miotłę mogę wziąć miotłę? Nie, nie mogę wziąć miotły. Mam nadzieję, że gra jest bardzo krótka. Nie tak jak Outlast. Kiedyś grałem w Outlasta. Jezus Maria, srałem po gaciach. Okej. Tu jest zagrodzone. Jakieś dziwne dźwięki. Polecam wrzucić sobie to na słuchawki i... Mogę? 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 Ej, nie mogę. Otwórz się. Ej, nie, otwiera się tylko trochę, chyba zablokowane jest. Wiecie co? Pójdę tak jak te kable idą. Nie wiem dlaczego, bo te kable się zaraz kończą, ale pójdę. O kurwa, coś się dzieje. W ogóle gdzie ja jestem? W jakimś bunkrze czy jaki chuj? Okej, idziemy na górę. Coś tu będzie? Słucham? Co on powiedział? Zgiń? Masakra. Nie wiem nawet o co chodzi w grze, bo nic nie czytałem. Kurwa, najlepsze jest to, że ja się naprawdę wychylam, nie? Bez jaj. Dobra, nic tu nie ma.
Okej. Jak na razie to jest bezpiecznie. Nie wiem, dlaczego ja się tak boję. W sumie nic mi się złego nie dzieje. Posrać po gaciach normalnie. Wiecie co, ja czasami mam przejebane nawet jak idę do piwnicy, to nie wiem, jakoś kurwa ta piwnica mnie przeraża. Nie wiem, ta, w którym budynku teraz mieszkam, bo jest taka stara i w ogóle, wiecie, nisko i jest lipa. Nie wiem dlaczego. W sumie nic mi się tam nigdy nie stało. Nie, sorry. Kiedyś mnie szczur zaatakował. Byłem z żoną w piwnicy, tam braliśmy jakieś rzeczy. Nagle słyszę jakieś skrobanie z boku. Dobra, co to jest? Zamek jakiś? Oho, oho. Czy ja mogę tego użyć? Nie mogę tego użyć? Nie mogę. Słyszę skrobanie jakieś z boku, nie? Ja nie mogę to użyć, czy nie? I kurwa nagle patrzę się, a tam kurwa... No nawet nie widziałem go za bardzo, widziałem tylko takie mignięcie i wypierdolił... Szczur rozbiegł się, albo mysz, nie jestem pewien. I wypierdzielił mi w buta z boku, nie? I od razu uciekł. W sensie odbił się ode mnie tak tymi swoimi łapkami. Próbowałem go zajebać, ale się nie dało, bo kurde uciekł, ja mam tam pełno gruzu, no jakiegoś szajsu. Kurwa, nie mogę tędy przejść, nie wiem dlaczego. Dobra, wrócimy się, chuj. Co to kurwa było? Nie wiem, ale to jest niezbyt fajne uczucie chodzić po takim tym. Tu jest pewnie jasno. Wszędzie jasno jest. Czemu ja tu wracam? Nie wiem, bo nie mogę przejść. Okej, tutaj. Aha, stąd przyszedłem. Dupa, jak ja tutaj przyszedłem, to... Czy ja mam jakąś mapę? 1, 2, 3, 4? Co to jest? Jakieś tabletki jedne, drugie? Aha, ja nic nie mam de facto. Nie mam latarki nawet. Latarka by się przydała, a super by była latarka. Jak na razie gra jest dosyć nudna. Nie, może coś tutaj mam wyłączyć? Nic, nic. Masakra. Coś my tutaj znajdziemy? Co to jest w ogóle? Warning? Czy to się da do góry, w dół? Ej, nie wyłączaj. Dobra. Nie wiem. Nie mogę nic tutaj. Nie działa. Oho, coś mi się wydaje, że znowu tabletki muszę użyć, ale nie jestem... Coś tutaj straszna lipa jest. Mówię wam, teraz mnie ciarki przychodzą. To tylko gra, to tylko gra. Dobra, spierdalamy. O kurwa, wszystko mi się rozmazuje. O, przestało, dobra. Nie wiem, co to miało być, ale... Nie, idę stąd. Idę stąd. Najlepiej to bym się kurwa schował w kącie i chuj siedział tam. Dobra, tu miałem zejść na dół.
O Jezus Maria. Nienawidzę takich gier, po co ja to włączyłem, nie wiem. A miałem taką... W ogóle mam Pillars of Eternity, nie wiem, czy widzieliście tą grę. Nie wiem, czy chcielibyście zobaczyć, jak w nią gram. Może jakiś mały gameplay mógłbym wrzucić. Coś tutaj jest? Nic. Oho, oho. Kurde. Więc ogólnie jakbyście chcieli Pillars of Eternity... Kurwa, nie mogę przejść do chuja pana. Czy ja słyszałem tam coś? Nie wiem. Dobra, idę. Dobrze, że można biegać, bo kurde. Jakbym chodził tak powolutku, to mnie nerwica brała. Jak w The Long Dark, nie? Teraz czy ja przyszedłem... Ja nie pamiętam, żebym tymi schodami szedł. Ale może, nie wiem. Czy ja szedłem tymi schodami? Strasznie ciemno jest. Wiecie co? Kurwa, wydaje mi się, jakbym... Ale jaja! Ja już tędy szedłem, w sensie to jest... I to będą... Ja pierdolesz. A przetypy, kurwa, ale zrobili grę. What the fuck? Okej. Najwidoczniej muszę iść do tych drzwi. Co to jest? Cel... Cel block...
Stop the water, start the fire, stop the water, start the fire.
Stop the water, co? Stop the water, stop the fire, co? Jak zatrzymaj wodę, zacznij ogień. Znaczy... Co ona pieprzy? O, wziąłem... Co to wziąłem? Baterię wziąłem. Baterię. I co? Baterię. Wkładam baterię. F? F? Coś robi z tą baterią? Nie. Wziąłem baterię. Chyba to jest bateria. Wiecie co? Nie wiem, czy nie przydałoby mi się wziąć tej tabletki. Dobra, wezmę tabletkę. Może mi się polepszy. Cell block A2. Czy ja muszę coś tutaj baterię tą włożyć? Jak się baterię wkłada? Bateria. Ale jaja. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tam coś kurwa, są jakieś półki i jakby to nie wiem co to było. Nic nie mogę zrobić z tym. Coś się przesuwa? Dwójka. Rzuć tą baterię! Nie, dupa. Wiecie co, to jest śmieszne, że ja nie mogę stąd wyjść. A mnie wkurwiają takie gry, jak są takie przeźroczyste. Co? O, mam tabulatorem jakieś kartki, nie wiem co to było. Tabletki jakieś. Czy mogę podnieść? Nie, nie mogę. Nie wiem jakie to jest tabletki w ogóle są. Nic tutaj nie mogę podnieść. Dobra, idziemy stąd. Nie wiem, jakaś dupa w ogóle co to jest. Czy ja coś tutaj mogę... Czy to jest coś czerwonego tutaj? Nie. Nie wiem. Te kable idą... Kable, kable, kable. Co to kurwa było?
Pierdolę, wiecie co? Może na tym zakończę. Wiem, że nic się nie działo, ale gra po prostu jest jakaś lekko popierdolona. Ja też, że w tą grę gram w ogóle. Dobra, jeszcze się cofnę, ale... Nie no, cofnę się, przecież wrócę tu... Dobra, cofniemy się jeszcze, zobaczymy. Zobaczymy. Może tutaj coś będzie. Skakać nie mogę. Nic tutaj nie ma. Chyba już myślałem... Okej, jest druga bateria. <gasps> Bateria! Druga, a może trzy baterie trzeba wziąć? Albo dwie tam wpakować. Dobra, wrócę się i zobaczymy, czy dwie baterie wejdą. Może to pomoże? Nie wiem. Ogólnie sram po gaciach nadal. Za każdym razem jak słyszę jakieś dziwne rzeczy, to mi po kręgosłupie tak napierdziela jakiś taki, wiecie... Takie dziwne uczucie. Czy to można Ja nie wiem, co to jest w ogóle, kurwa. Ja bym podniósł to, a pociągnął. Nie mam zielonego pojęcia. Ale wkurwia mnie takie rozmazane. Czuję się, jakbym okularów potrzebował. Dobra, idziemy jeszcze, kurde, zobaczymy, bo gra jest całkiem denerwująca. Może znajdziemy kolejną. Dziwne. Wydawało mi się, że tutaj coś się pojawiło. Nie wiem, może znajdziemy kolejną baterię. Okej, jesteśmy znowu tutaj, przy tym pomieszczeniu. Jest bateria tutaj? Nie ma, ale wszystko jest kurwa takie rozmazane. Gościu ma problemy z oczami, jak najbardziej to widać. Tutaj nic, no. Uff, masakra. Okej. Tutaj i tutaj gdzieś chyba w prawo się szło. W ogóle nic strasznego na razie w tej grze niby nie ma. Okej. Okej. Tutaj nigdzie nie mogę. Na chuj takie pokoje dają w ogóle. O! O! Stop the water. Zatrzymaj wodę. Może nie? Nic? Ten coś? Nic? Nie. Co to kurwa było? Gra jest tak popierdolona. Nie wiem, czy ktoś tutaj będzie zaraz mnie atakował. Nic. Okej, tu jest coś z wodą. Tu jest coś z wodą. Może tutaj będę mógł coś... Nic, kurwa! Woda, woda, woda. Nic. Dupa. Okej, jestem tutaj znowu. What the fuck? Coś tutaj? Dupa, co za kurwa zjebana gra. Nie wiem, po co ja ją nagrywam, <laughs> szczerze mówiąc. Masakra, ja nie wiem, po co ją nagrywam.
Poor Pam.
O! O, zapaliłem światło. Nie wiedziałem, że można. I tutaj też. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy na górę. Kurwa, już byłem na górze. Czy tam na górze nie było tych drzwi takich samych? Aha. Takich samych. Wiecie co, ja wam specjalnie dam, żeby ta gra była głośna, żebyście też, kurde, sobie posłuchali, co ja tutaj przeżywam. Co tu jest napisane? Surveillance. Okej. Nie przypominam sobie tych drzwi. Jakaś młoda dziewczyna mówi, proszę, pomóż mi. Coś tam jest? O, notatka. N, N, N.
Jackson is putting in a petition to make our conditions better. Heat, hot food, news from our family.
Okej. Jackson prosi, żebyśmy mieli lepsze warunki. Surveillance. Wreszcie coś znalazłem. Mogę drzwi zamknąć za sobą? No, oczywiście, że nie mogę. Full, full, full. Pepsi. P, coś tam, nie wiem co to było. Okej, zobaczmy notatkę kolejną.
I'm sitting at my desk pretending to work.
O.
If you look like you're writing and focused on what you're doing, nobody bothers you.
No, siedzę przy biurku i udaję, że pracuję. Pierdu, pierdu.
I've been watching the guy two desks over from me for a few days now. I don't know his name yet. He looks agitated, and then the doctor calls him for these therapy sessions.
Aha. Hektor to jakiś gościu. Dobra, pierdolę to.
I'm not sure what they do to him in there, but when he comes out, he's placidly calm.
O, nawet słyszę.
He has this gold watch that they let him wear. I'm not sure why they let him keep it. They confiscate all personal items when you're transferred to Hector. They even took my bear. I know it's stupid, but it helped me sleep.
Zabrali misia? Nie wiem. No i dupa. Czy to... O, jednak. Okej. O, tape full. Tutaj? Nie. Mogę coś tutaj... O! Eject. Muszę znaleźć...
Find it. Find the tape.
Znajdź kasetę. A gdzie mam znaleźć kasetę? Tutaj? Nie wiem.
Stop the water. Start the fire.
Dobra, wiecie co? Myślę, że muszę znaleźć kasetę, której oczywiście nie ma tutaj, tylko będzie w chuj, nie wiadomo gdzie. Czy mogę coś tutaj? Nie. Więc miśki, mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Rzućcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać kolejną część. Jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzach i do zobaczenia następnym razem.